Dobra, super. Temat testosteronu zamknięty. Wiemy wszystko. Rozmawialiśmy o suplementach i dla kogoś, kto nie stosuje suplementacji, biohacking jest mu obcy, to właśnie może być tak, że on się w tym gubi, bo suplementów jest mnóstwo, więc jeżeli na przykład miałbyś wybrać może takie trzy najlepsze suplementy, to co byś wybrał?
Oczywiście no tutaj temat zależny jest od, od naszych jakichś tam preferencji, można było powiedzieć o witaminie D trzy, ale to jest zalecane dla każdego i to bym w ogóle pominął, po prostu D trzy warto suplementować, tutaj to już i tyle, tak? To, to, to jest zalecane dla każdego.
Nawet w środku lata, jeżeli jesteśmy wystawieni na słońce cały czas?
Tak, jest zalecane, żeby suplementować te dwa tysiące jednostek cały rok. Można oczywiście, najlepiej jest, najbezpieczniej sobie przebadać poziom dwadzieścia pięć O H D trzy, jeżeli ten poziom jest tam, ja polecam jakieś tam czterdzieści pięćdziesiąt nanogramów na decylitr, jeżeli ten wynik jest jakoś tam dużo mniejszy, to ewentualnie większe dawki, ale z mojego doświadczenia osoby po wakacjach, w lato i tak dalej, i tak mają te poziomy niskie. Trudno jest po prostu wytworzyć naturalnie witaminę D trzy, czy to ze względu na dietę, czy na cholesterol, czy na nerki, czy na wątrobę, czy inne rzeczy, ale to pomijam. Omega trzy jest chyba moim najbardziej ulubionym suplementem prozdrowotnym, który też czytam różne protokoły, różne zalecenia pod, pod jakieś tam choroby chroniczne, tak, jakieś tam problemy moich pacjentów. Omega trzy po prostu pojawia się w każdym, naprawdę w każdym protokole. Czy to będzie neurodegeneracja, poprawa skóry, nastroju, nie wiem, ciśnienia krwi, dlatego omega trzy, no jeżeli nie jemy naprawdę dużej ilości ryb czy owoców morza, omega trzy po prostu polecam suplementować stale. Praktycznie nie ma żadnych skutków ubocznych, tam jeden dwa gramy. Ja jestem bardzo dużym zwolennikiem też na przykład kreatyny. Kreatyna, która oczywiście związana jest z efektami treningowymi, takim, z takich ergogenicznych suplementów, jest po prostu najlepiej przebadana pod względem oczywiście siłowym przede wszystkim i mocy, ale także wytrzymałości, jakiejś regeneracji. Dodatkowo kreatyna, szczególnie jak ktoś nie, nie spożywa mięsa, bardzo mocno wpływa na pracę mózgu i na taki nastrój, wpływa też korzystnie na metylację, obniżając poziom na przykład homocysteiny. Praktycznie nie ma skutków ubocznych, kreatyna na pewno nie uszkadza nerek ani innych rzeczy. Oczywiście jak ktoś ma już problemy z nerkami, to wtedy znowu konsultujemy to ze specjalistą. No i myślę, że tak znowu tych suplementów było bardzo dużo, ale taką powiedzmy trzecią grupą suplementów, którą bym polecił też związaną z biohackingiem, są adaptogeny, ponieważ one wpływają w pewnym stopniu na redukcję odczuwanego stresu i mają jakieś tam dodatkowe zawsze swoje zastosowania. Ashwagandha jest najlepiej przebadana i najbardziej znana i ashwagandha właśnie, o, gotu kola też, która wpływa bardziej typowo na mózg, to są te rzeczy, yy, które bardzo bym polecał. Bacopa monnieri też typowo na mózg, ale ashwagandha na przykład właśnie na stres, na testosteron, na sen, na odporność, nawet na efekty treningowe. Sprawdzi się najlepiej, jak chcemy bardziej efekty mieć właśnie pod względem pracy mózgu i pamięci, to na przykład Bacopa monnieri, a jak pod względem poprawy nastroju, to na przykład różeniec górski.
Ile kreatyny i ile omegi y, powinniśmy brać i czy brać omegę nawet jeżeli spożywamy dużo y, ryb?
Pod względem omegi fajne jest to, że jeżeli ją suplementujemy codziennie, to zawsze stałą dawkę dostarczamy. Ale jak spożywam rzeczywiście dużo ryb, to no minimum te dwa razy w tygodniu jakieś tam tłustsze ryby czy owoce morza się pojawiają, to może to nie być konieczne. Ile? Myślę, że takie pięćset miligramów E P A i D H A to jest jakaś tam minimalna dawka, przeważnie to jest jeden gram oleju, powiedzmy, że tam pięćset miligramów E P A i D H A w sumie dostarcza. Takie kapsułki gramowe dobrej jakości, standardowe, jedna, dwie dziennie raczej wystarczają. Na przykład Walines teraz jest ta Forte i jedna, dwie tabletki spokojnie wystarczają. Pod względem kreatyny raczej y, kieruję się ku tym pięciu gramom y, dziennie. Pora, znaczy tam jakiegoś większego znaczenia nie ma, y, raczej z posiłkiem najlepiej po treningu, ale znowu ważne, żeby po prostu stosować regularnie. Jak ktoś ma mniejszą masę ciała i nie trenuje, to trzy gramy, jak ktoś właśnie nie je mięsa i to wtedy pięć gramów, no i ktoś, jak ktoś ma większą masę ciała czy trenuje, to pięć gramów i tam przerwy, nie wiem, co pół roku, co, co kwartał mogą być, ale tak naprawdę nie są nawet konieczne.
Przy dużym obłożeniu treningowym, czy, czy większe spożycie kreatyny, powiedzmy do piętnastu gram, może mieć znaczenie, czy po prostu to się nie będzie wchłaniać?
Nie, tutaj właściwie wykazano, że jedyna różnica, to też oczywiście rozmawiamy o monohydracie, żadne inne formy nie zostały potwierdzone, żeby były lepsze od monohydratu. Tutaj wykazano, że właściwie taką jedyną różnicą jest protokół ładowania, czyli jak chcemy szybko nasycić kreatyną właśnie nasze mięśnie, to tam protokół ładowania dziesięć, piętnaście, dwadzieścia gramów przez tydzień, dwa, po prostu skróci ten czas osiągnięcia takiego maksymalnego pułapu i efektów, ale tak to te pięć gramów, ten poziom fosfokreatyny i tych efektów jak najbardziej będzie po prostu utrzymywać.
Super. Mm.